Panie profesorze, jedno z częściej zadawanych panu pytań dotyczy punktu G u kobiety. Czy istnieje, czy to mit?
Powiem tak, to jest punkt G od nazwy punktu Grafenberga. Takiego pana, badacza holenderskiego, który pierwszy stwierdził, że jest punkt G. Punkt G, czyli tylna ściana od wejścia do pochwy, ale dementuję to. Punktu G jako struktury anatomicznej nie ma. Jako struktury anatomicznej nie ma. Ale panowie mili, szukajcie tego punktu G bez przerwy. Jak znajdziecie, to ja bym chciał wiedzieć. Ale jest odpowiednik punktu G u mężczyzn też. I to jest prostata. Także szukamy punktu G. Anatomicznie go nie ma. Ale szukamy. Dobra?
Panie profesorze, kolejne pytanie, które się poniekąd z punktem G wiąże. Orgazm wielokrotny u kobiety. Czy to legenda, czy to prawda?
Prawda, ale zacznijmy od pytania odwrotnego. Niestety 20% kobiet przeżywa swoje życie seksualne, czyli od 18 z grubsza, bo tyle wynosi inicjacja seksualna w Polsce, do późnego wieku przeżywa niestety życie bezorgazmowe. I takich pań jest 20%. Ale jest jeszcze gorzej. Następne 20% udaje, że ma orgazm. Kropka. Zostaje nam parę procent pań, które przeżywają wielokrotny orgazm. I kobiety są instytucją wieloorgazmową. Rekord świata jest, że w ciągu pół godziny 250 orgazmów, czego nikomu nie życzę. Czego nikomu nie życzę. Kobiety są wieloorgazmowe i to nie jest tylko tak, że każda kobieta, która nie ma orgazmu, zwala wszystko na swego partnera i pod pretekstem zmienia partnerów, żeby któryś z kolei powiedział, ją w pewnym sensie zadowolił. Przyczyna braku orgazmu tkwi głębiej. Tkwi w tym, że psychika, stresy, trauma w dzieciństwie, złe życie seksualne, źli partnerzy w sensie psychiki doprowadzają do tego, że kobieta ma uraz psychiczny. Stąd są trudności w osiągnięciu orgazmu. Jeszcze raz, 20% nie ma, a 20% udaje, że ma. Żeby temu partnerowi sprawić przyjemność, udaje, że go ma. I robi błąd. Bo to się pogłębia.
Dlaczego udają?
No właśnie, z prostych powodów psychicznych, żeby ten jej partner był zadowolony, że on potrafi doprowadzić ją do orgazmu. A ona to robi na odczepnego, żeby mieć w domu święty spokój. I to jest zła metoda.
Panie profesorze, pani Elżbieta tym razem.
Miło.
<clears throat> Mam problemy ze sferą życia seksualnego po operacji szyjki macicy. Jak mogę sobie pomóc?
To jest bardzo częste pytanie i napisane zostało na ten temat wiele prac, że kobiety po zabiegach operacyjnych, po porodach odczuwają sferę intymną źle, to znaczy źle. Po pierwsze uważają psychicznie, że one po operacjach ginekologicznych i po porodzie już nie jest taka jak poprzednio. Uważa, i to źle uważa, że anatomia jej się zmieniła i ten pan, czyli jej partner, będzie ją postrzegał w sensie, że stało się coś złego po zabiegu operacyjnym. Dementuję to. Kobiety po zabiegach operacyjnych powinny mieć taką samą aktywność, nie oczywiście zaraz po porodzie, nie oczywiście zaraz po zabiegu, ale kilka miesięcy po porodzie, po każdym zabiegu ginekologicznym, za wyjątkiem zabiegów nowotworowych z chemioterapią, kobieta powinna wrócić do swojej normalnej aktywności seksualnej. Kropka.
Kolejne pytanie, czy poród z udziałem męża może wpłynąć na nasze przyszłe, późniejsze życie seksualne?
I ja powiem i tak, i tak, i nie. Na ten temat jest też wiele opcji psychologicznych. Według mnie mężczyzna nie powinien, według mnie, nie powinien być przy porodzie od samego początku do końca. Bo potem jemu się zaburza obraz tej partnerki spoconej, z dzieckiem, z ginekologiem, kleszczami i tak dalej, i tak dalej. I to nie jest psychicznie dla niego dobry widok, który zapamięta. Ale z drugiej strony jest tak zwane uczucie. Ten pan chce być przy narodzinach swojego dziecka. I to jest ten argument, że ja jej, to znaczy tej partnerce, pomogę przy urodzeniu, bo będę razem z nią. Zdania na ten temat i seksuologów, i ginekologów są podzielone. Ginekolodzy oczywiście w Polsce, nie tylko w Polsce, pozwalają na to, ale moje, że tak powiem, prywatne zdanie i mieszczę się w tych połowie seksuologów, którzy uważają, że nie powinien, trzeba to zostawić lekarzowi i rodzącej.
I kolejne pytanie, które się poniekąd z tym tematem wiąże. Od czasu porodu odczuwam spadek libido.
I teraz tak, zasada jest taka. Poród, czekamy na miesiączkę pierwszą po porodzie, która powinna się pojawić do pół roku. Bo brak miesiączki tuż po porodzie to świadczy o tym, że są złe konotacje hormonalne. A jak są złe konotacje hormonalne, to oznacza, że ta kobieta nie funkcjonuje prawidłowo i mogą być zaburzenia libido tuż po porodzie, czyli do 6 miesięcy.
Powrót miesiączek, powrót owulacji, powrót hormonów do normy zapewnia jej komfort życia, bo to by oznaczało nieszczęście. Prawie wszystkie kobiety rodzą. Oznaczałoby, że każda kobieta po porodzie nie spełnia się seksualnie. To byłoby nieszczęście.
Panie profesorze, teraz pytanie od kogoś, zakładam bardzo młodego. Rozpoczynam współżycie ze swoją dziewczyną i mam problemy z erekcją. Dlaczego i jak sobie pomóc?
Odpowiedź oczywiście jest teoretyczna, bo ja stępię o <laughs> leczenie przez telewizję, przez telefon. 90% zaburzeń erekcji u młodych ludzi to jest sfera psychiczna. I jest to tak. Młody człowiek, obojętnie, czy w związku, czy żonaty, ma raz na jakiś czas kłopot w domu, bo facet, pani redaktor, to nie jest maszyna seksualna. Kobiety by tak chciały, ale tak nie jest. I taki facet raz na jakiś czas może mieć kłopot wynikający ze stresu, zmęczenia. Kobiety powinny to zrozumieć. Bo jeżeli my seksuolodzy uważamy, jeżeli na 10 razy jest 8 razy dobrze, to my uważamy, że jest bardzo dobrze. Że jest bardzo dobrze. Tak. I teraz taki młody człowiek zestresowany, po pierwsze inicjacją seksualną, która jest przeżyciem. Po drugie, nie wiem, jak się zachowuje ta partnerka, ma kłopot z erekcją, ale ten kłopot wynika z psychiki. Ale 10% wynika z zaburzeń hormonalnych. I może oczywiście być tak, że ten młody człowiek ma wady anatomiczne, że ten młody człowiek ma wady hormonalne i nie jest to do końca tak, że wszystko to jest psychika. A najgorszy ruch jest taki. Nie myśl o tym i będzie dobrze. Ale on podświadomie i tak o tym myśli. I ten człowiek powinien pójść do seksuologa, endokrynologa, trzeba mu zrobić badania i tym panem się zająć, bo jeżeli się nie zajmiemy, to i partnerka będzie miała kłopot, a potem ruch będzie gorszy. Ten młody człowiek będzie myślał, że w cudzysłowie, że ta partnerka jest do niczego i będzie zmieniał partnerki. A jak przy następnej będzie to samo, to będzie miał spuchniętą głowę. I powie, o Boże, z Marysią źle, z Kasią źle, to znaczy, że ja mam 20 lat i jestem nic nie warty. I dopiero się zacznie problem. Także doradzam szybką wizytę u lekarza.
Kolejne pytanie. Czy zdaniem pana profesora namiętność może trwać wiecznie i czy jest sposób na jej podtrzymywanie w nieskończoność?
Jest. Co to znaczy nieskończoność? Dobrze, niech będzie. Jest. Seks trzeba sobie urozmaicać, bo to jest tak, nie można jeść codziennie ulubionej zupy pomidorowej z makaronem. Nie można. Trzeba sobie jedzenie urozmaicać. Raz pomidorowa, raz ogórkowa. I w seksie to samo. Nie może być monotonii seksualnej.
Ale mam nadzieję, że nie mówi pan o wymianie partnerek
Nie, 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 z tą samą, z tą samą, z tą samą. Wymiana partnerek to jest zupełnie inna sprawa.
lub partnerów.
Lub partnerów, tak jest, ale musi być życie seksualne urozmaicone. I ta para, Ta para musi się o siebie starać. Nie może być tak, że ta pani chodzi w podartym szlafroku i papilotach w domu, bo przestaje być obiektem namiętności tego pana. Nie może ten pan ostro, z tłustym brzuchem i z petem leżeć na kanapie i zachęcać tą damę do seksu. Oboje się powinni starać. To jest po pierwsze. Oboje powinni być dla siebie afrodyzjakami, czyli robić sobie drobne przyjemności. A drobne przyjemność wymyślił Fromm, słynny uczony, który wymyślił tak zwane głaski. Głaski. Głaski w cudzysłowie, czyli partner powinien przytulać partnerkę, głaskać partnerkę, co?
Okazywać jej czułość.
Okazywać jej czułość codziennie. I 7 głasków dziennie przedłuża życie o jeden dzień. 7 głasków dziennie przedłuża życie o jeden dzień. I te głaski to jest afrodyzjak. To jest brak tej monotonii w seksie. Nie może być coś takiego w seksie, nawet w długim związku, że o godzinie 19 po serialu mamy pół godziny czasu do następnego filmu lub meczu. To jest chore. Muszą się starać. A jak się starają, to namiętność będzie długo, czego pani redaktor też życzę.
I ja również panu, panie profesorze.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję panu za dzisiejsze spotkanie.
Wszystkiego dobrego.
Wszystkich państwa zapraszamy oczywiście do składania pytań do pana tak, profesora i
Tak, z przyjemnością odpowiem. Jak będę wiedział, to z przyjemnością odpowiem. Bardzo dziękuję.